Dobrze?
Jesteśmy na Jana Pawła drugiego dwadzieścia trzy B.
Zero. Winda jedzie w dół. Otwieranie drzwi.
Jadę z tobą, nie ma co. Nowy lektor, słuchajcie.
No. Co to?
Zamykanie drzwi.
Co jest?
E, co jest? E, ja pierdzielę.
Nie mogę.
Ja cię.
Ale złom.
No.
Na minus jeden jedziemy, co?
Ta.
Dobra, minus jeden.
Minus jeden. Jaki dźwięk!
Trzymaj mi tą kolę przez chwilę, muszę coś sprawdzić.
Nie. Nie da się kasować.
A głos jest, człowieku.
Dobra.
Kamera jest. A reszty chyba nie było.
Nie.
Cicho. Będzie lektor.
Piętro dziewiąte. Winda jedzie w dół.
Co jest?
Otwieranie drzwi.
Widzicie to? Taka godzina.
Zamykanie drzwi.
Same się podświetliło. No nieładnie. Godzina była podana znowu. Mega dziwna winda.
No.
Inny lektor w ogóle. Dobra. Niby pisze, że listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak ja to rozumiem, ja tutaj te... Ogólnie.
No winda jest z tego roku.
Hmm?
Winda z tego roku.
A może częściej z tamtego, nie wiadomo. Nie?
No. Wysiadamy tutaj?
Nie, na zero jedziemy.
Dobra, to ja nacisnę.
Piętro minus jeden. Winda jedzie w górę. Otwieranie drzwi.
Kurde, to jest.
Zamykanie drzwi.
Ale fajne, te światełka same się robią. Zmieniają się te same światełka, nie?
No.
Parter.
Poziom zero.
Fajne to jest.
Otwieranie drzwi.
Dobra, teraz ja nagrywam. Jadę sam.
No, tylko niech się drzwi zamkną, nie?
On się zamknął, ja jadę sam.
No.
Zamykanie drzwi.
Nie chcę spieszyć.
Dzięki za oglądanie.